We call it the Dome. It suddenly appeared nine months ago.
Pierwsza część gry, wydana w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, została bardzo dobrze przyjęta, zdobyła wiele pozytywnych recenzji na Steamie i sprzedała się w ponad milionie egzemplarzy. Jak na tak małe studio był to ogromny sukces. Kontynuacja, mimo rozszerzonej zawartości w porównaniu do pierwszej odsłony, wciąż wymaga wielu poprawek, zarówno wizualnych, jak i technicznych. Hej, z tej strony drunkparis, a wy oglądacie recenzję Chernobylite dwa Exclusion Zone wydaną na konsolę PlayStation pięć, obie wersje Xbox Series S, a także komputery osobiste z systemem Microsoft Windows. Kod do gry otrzymałem od wydawcy, ale nie ma to wpływu na treść i ocenę recenzji.
And former thugs like me need to fit in to survive.
Produkcja rozpoczyna się dokładnie tam, gdzie zakończyła się poprzednia część, ponownie przenosząc graczy do tak zwanej strefy radioaktywnego obszaru otaczającego zniszczony reaktor w Czarnobylu. Historia skupia się na postaci Cole'a Greya, weterana sił pokojowych O N Z, który brał udział między innymi w misjach w Bośni i Hercegowinie oraz w Kabulu. Po odkryciu tajemniczej substancji i poznaniu katastrofalnych skutków jej działania, Gray decyduje się zostać tak zwanym Planewalkerem, osobą zdolną do przemieszczania się między równoległymi rzeczywistościami. Już po krótkim wprowadzeniu gracz przejmuje kontrolę nad bohaterem i wkracza w pełen niebezpieczeństw świat. W miarę rozwoju wydarzeń bohater zostaje uwięziony w zonie, tajemniczym obszarze otoczonym nieprzeniknioną barierą. Atmosfera tego miejsca pełna anomalii i zagrożeń przywodzi na myśl klasyczne gry R P G z przełomu lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych, a niektórym graczom może kojarzyć się z klimatem pierwszego Gothica.
My father's technology will progress.
Historia próbuje budować emocjonalne zaangażowanie gracza, wykorzystując znane motywy narracyjne. Niestety sposób ich realizacji może wydawać się mało przekonujący. Choć scenariusz sugeruje osobistą tragedię, trudno tu o silny ładunek emocjonalny.
People say that all you want to implant them in your body.
Dialogi również nie należą do najmocniejszych stron gry. Problem pogłębia słabe tłumaczenia oraz generowane przez sztuczną inteligencję głosy postaci, co wyraźnie obniża poziom imersji. To rozwiązanie można uznać za jedną z mniej trafionych decyzji projektowych. Co istotne, gracz nie ma możliwości stworzenia własnego bohatera od podstaw, niemniej jednak może wybierać jedną z sześciu gotowych klas postaci, co pozwala określić główne statystyki i mnożnik postaci. Wybór ten wpływa na dostępne opcje dialogowe, rodzaje używanej broni oraz możliwości działania siłą, takie jak otwierania skrzyń z łupami. Chernobylite dwa, podobnie jak seria Stalker, czerpie pełnymi garściami z klimatu zony, jednak pod względem samej rozgrywki bliżej mu do połączenia pierwszoosobowego Fallouta z kultowymi, nieco topornymi, ale niezwykle ambitnymi grami takimi jak Elex.
To mieszanka rozbudowanych systemów R P G, swobody eksploracji i surowego, nieprzebaczającego świata. Poczucie wolności jest tutaj kluczowe. Ogromna otwarta mapa zaprasza do nieustannego zadawania sobie pytania, co znajduje się za następnym wzgórzem. Mechaniki przetrwania są wyważone w taki sposób, by nie przytłaczać, ale skutecznie utrzymywać gracza w stanie ciągłego napięcia. Ograniczona amunicja, konieczność zbierania surowców, tworzenie wyposażenia, rozbudowa bazy – wszystko to składa się na rozgrywkę, która wymaga planowania i zarządzania zasobami.
Myself.
Pętla zabawy opiera się na prostym, ale satysfakcjonującym schemacie. Gracz wyrusza do wybranego punktu na mapie, eliminuje napotkanych przeciwników i zabiera jak najwięcej łupów, które następnie transportuje z powrotem do bazy. Tam surowce i przedmioty można wykorzystać do tworzenia wyposażenia, ulepszeń i niezbędnych materiałów. System budowania bazy, znany już z pierwszej części, powraca i został dodatkowo rozbudowany. To wciąż jeden z najmocniejszych elementów gry. Gracze mogą rozbudować swoją siedzibę, rekrutować pomocników i przydzielać im zadania, od wytwarzania przedmiotów leczących po naprawy sprzętu i produkcję amunicji. W przeciwieństwie do pierwszej edycji tutaj członkowie załogi nie biorą udziału w misjach terenowych, pozostają w bazie, więc nie ma potrzeby ich wyposażać czy uzbrajać. Mimo to pełnią kluczową rolę. Każda postać posiada własne specjalizacje, a przydzielenie jej do odpowiedniego stanowiska znacząco wpływa na wydajność bazy. Efektywne zarządzanie personelem staje się nie tylko opcjonalnym dodatkiem, ale wręcz niezbędnym elementem przetrwania. System rzemiosła i budowy bazy jest kompleksowy, intuicyjny i wyraźnie przekłada się na skuteczność działania w terenie. Warto podkreślić, że zawartości w grze jest naprawdę imponująco dużo, zwłaszcza jak na tytuł będący jeszcze w fazie wczesnego dostępu. Każdy zakątek zony kryje coś wartego odkrycia, od zapomnianych ruin przez opuszczone laboratoria, aż po niebezpieczne anomalie, które można zarówno badać, jak i wykorzystać na swoją korzyść. Na gracza czekają trzy w pełni rozwinięte frakcje, z którymi można nawiązać relacje, negocjować, wspierać się lub stawić się im otwarcie. Każda z nich posiada własne cele, filozofię i sposób działania, a decyzje podjęte podczas interakcji realnie wpływają nie tylko na rozwój głównej linii fabularnej, ale też na sytuację w całej strefie.
Mister Killian told me you'll find me here.
Sojusze mogą przynieść wymierne korzyści, dostęp do unikalnych zasobów, technologii czy wsparcia bojowego, ale mogą też skomplikować relacje z innymi ugrupowaniami, zmuszając gracza do trudnych wyborów.
I'm so excited I can finally speak with you. But first, I'm so, so sorry we abandoned you in that escape pod. I can't forgive myself.
Dodatkowo możliwość płynnego przełączania się pomiędzy widokiem z pierwszej i trzeciej osoby zarówno podczas eksploracji, jak i w trakcie starć znacząco poprawia komfort rozgrywki. Taki zabieg pozwala lepiej dostosować styl gry do własnych preferencji i sytuacji. Kamera F P P sprawdza się w ciasnych, klaustrofobicznych przestrzeniach, gdzie liczy się precyzja, natomiast widok T P P ułatwia orientację w terenie i kontrolowanie otoczenia podczas skradania się lub walki w zwarciu. Wszystkie te mechanizmy zostały zaprojektowane tak, by wspierać kluczowy filar rozgrywki, jakim jest rozwój własnej bazy operacyjnej. Ulepszanie zaplecza, konstruowanie warsztatów, rozbudowa infrastruktury czy zarządzanie zespołem to nie tylko dodatkowa warstwa strategii, ale też nieodzowny element przygotowań do coraz bardziej niebezpiecznych wypraw w głąb zony. To właśnie tutaj planuje się kolejne misje, tworzy niezbędne wyposażenie i podejmuje decyzje, które mają bezpośrednie przełożenie na szanse przetrwania w tym bezlitosnym świecie.
System walki oferuje całkiem szerokie spektrum możliwości. Starcia wręcz, szczególnie w trybie trzecioosobowym, przypominają mechanikę znaną z serii Dark Souls, choć nie dosłownie. Gracze mogą korzystać z uników, zadawać ciosy w plecy oraz zarządzać wytrzymałością, co dodaje pojedynkom nieco taktycznej głębi. Strzelanie jest z kolei bardziej tradycyjne, zarówno z perspektywy pierwszej, jak i trzeciej osoby. Pozwala sprawnie eliminować przeciwników pod warunkiem, że refleks i celność nie zawodzą. Do tego dochodzi jeszcze jeden mniej oczywisty element – manipulowanie esencją Chernobylite i promieniowaniem za pomocą specjalnych rękawic. Umożliwia to korzystanie z nadnaturalnych zdolności, które funkcjonują niemal jak magia. Gracze mogą miotać ogniste pociski czy tworzyć lodowe podmuchy. W kontekście realistycznej, mrocznej zony może wydawać się to zaskakujące, ale jednocześnie wprowadza ciekawy, świeży akcent do rozgrywki. Walka i eksploracja są ściśle powiązane z wyborem klasy postaci. Można wybierać pomiędzy specjalistą walczącym w zwarciu, strzelcem dystansowym lub postacią korzystającą z mocy przypominającą magię. Co istotne, każdy z tych stylów znacząco wpływa na sposób rozgrywki.
Like eliminators, strong and skilled melee
Klasa walcząca w zwarciu, zwana eliminatorami, opiera się na systemie bloków i kontr, podobnie jak w grach typu Oblivion czy Fallout. Strzelec, czyli emisariusz, korzysta z klasycznych mechanik, choć warto zauważyć, że model przeładowania bywa momentami nieprecyzyjnie zasygnalizowany.
emissaries, agile, fast, dodgy types, with a good eye and sure steel arm. Scientists who use their intellect and knowledge.
To problem spotykany dość często w grach spoza segmentu triple A.
They're trained to use Chernobylite modified.
Trzecia opcja to Chronomancer, który wykorzystuje energię promieniowania do tworzenia ognistych ataków i innych efektów przypominających magię. Dodatkowo dostępna jest także klasa Recon, będąca połączeniem Eliminatora i Emisariusza, oferując bardziej hybrydowy styl gry. Co ważne, każda z klas jest dostępna do przetestowania w ramach rozbudowanego samouczka, co pozwala łatwo dobrać styl odpowiadający własnym preferencjom. System rozwoju postaci oparty jest na statystykach, które można rozwijać za pomocą zdobywanych punktów doświadczenia, co dodaje rozgrywce dodatkowego atutu. Wybór klasy ma realny wpływ nie tylko na sposób prowadzenia walki czy dostępne wyposażenie, ale również na interakcje z postaciami niezależnymi oraz sposoby rozwiązywania zadań, zgodnie z filozofią dobrze zaprojektowanego R P G. Co istotne, system progresji nie zamyka gracza w razie podjętych decyzji. Dostępne są mechanizmy pozwalające na zmianę konfiguracji postaci, choć w wersji demonstracyjnej funkcja ta była jeszcze niedostępna. Klasy uzupełniają także system umiejętności, reputacji frakcji i inne elementy wpływające na rozwój bohatera. Jednym z kluczowych aspektów przetrwania w zonie jest dbanie o stan fizyczny i psychiczny postaci. Na gracza czyhają liczne zagrożenia, zarówno ze strony środowiska, jak i własnych wyborów. Wysoki poziom promieniowania może zatruć organizm, nadmierny wysiłek obciąża układ nerwowy, a zabijanie ludzi niesie konsekwencje dla psychiki postaci. Nawet skóra, mięśnie czy serce są podatne na różne urazy i schorzenia. System ten wprowadza dodatkową warstwę napięcia i zmusza do bardziej przemyślanej eksploracji. Dla tych, którzy wolą przemierzać zonę w towarzystwie, przygotowano tryb kooperacji online. Wspólne działania są jednak ograniczone do wybranych misji w kampanii, a nie całej gry.
Into the Chernobylite plane.
Mechanikę craftingu zaprojektowano z myślą o osobach, które nie chcą spędzać godzin na żmudnym zbieraniu surowców. Większość złomu z pozoru wygląda na bezwartościowy, ale szybko okazuje się, że można go przetworzyć na przydatne przedmioty. Rzemiosło w grze nie ogranicza się jedynie do broni i pancerzy. Obejmuje także produkcję narzędzi, pułapek, amunicji oraz środków medycznych. Wytwarzanie tych elementów jest kluczowe nie tylko dla przetrwania podczas misji, ale również dla efektywnego zarządzania bazą. Rozwój infrastruktury schronienia, w tym instalacja generatorów, filtrów powietrza czy systemów oświetlenia, ma bezpośredni wpływ na komfort pracy zespołu oraz jego wydajność. Ulepszenie broni pozwala dostosować ją do własnych potrzeb i stylu rozgrywki. Możliwość wymiany luf, kolb, celowników czy magazynków pozwala znacząco wpłynąć na parametry uzbrojenia, takie jak celność, zasięg, odrzut czy szybkostrzelność. Podobnie działa rozwój pancerzy i kombinezonów, które można wzmacniać pod kątem ochrony przed promieniowaniem, obrażeniami balistycznymi lub innymi zagrożeniami obecnymi w strefie. Ważnym elementem są także modyfikacje chemiczne i technologiczne. Produkcja leków, stymulantów, detektorów czy specjalistycznych urządzeń wspomagających eksplorację ma ogromne znaczenie dla przetrwania w nieprzyjaznym środowisku. Cały system został zaprojektowany w taki sposób, aby wymuszać balansowanie pomiędzy inwestowaniem w rozwój bazy a przygotowaniem sprzętu do kolejnych wypraw, co nadaje grze wyraźny element strategii i planowania. Pod względem wizualnym tytuł kontynuuje to, co było najmocniejszą stroną pierwszej części – sugestywne, klimatyczne środowiska. Trzeba przyznać, że gęste lasy, opuszczone wioski, zdewastowane laboratoria i industrialne ruiny zony potrafią zrobić naprawdę dobre wrażenie. Wolumetryczne oświetlenie, gęsta mgła, promieniowanie światła przebijające się przez korony drzew – te elementy rzeczywiście budują niesamowicie przytłaczającą atmosferę opuszczonego, skażonego świata. Niestety na tym pochwały się kończą. Unreal Engine pięć pokazuje tu nie tylko swoje mocne strony, ale też całą listę bolesnych problemów. Owszem, modele budynków i efekty świetlne robią wrażenie, ale tekstury potrafią ładować się z kilkusekundowym opóźnieniem, obiekty znikają i pojawiają się dosłownie na oczach gracza, a cienie potrafią migotać jak w produkcjach sprzed dwóch generacji. Mimo że postacie same w sobie nie wyglądają źle, trapią je toporne animacje, sztywne ruchy, martwe spojrzenia i rozmazane tekstury włosów. Brak takich detali w dwa tysiące dwudziestym piątym roku jest po prostu nie do przyjęcia. W niektórych momentach całość przypomina raczej kiepską modyfikację do Fallouta trzy niż nowoczesną produkcję na silniku Unreal. Na szczęście nieco lepiej prezentują się projekty mutantów. W przeciwieństwie do ludzi, stworzenia zony są kreatywne, przemyślane i potrafią wzbudzać niepokój. Zdeformowane sylwetki, groteskowe formy i organiczne detale sprawiają, że mutanty doskonale wpisują się w klimat świata. Szkoda tylko, że takiego samego poziomu dopracowania nie otrzymała reszta elementów wizualnych gry.
Na domiar złego Chernobylite dwa w obecnym stanie technicznym ma poważne problemy z wydajnością. Gra potrafi generować bolesne spadki liczby klatek na sekundę nawet na mocnych konfiguracjach, takich jak R T X trzydzieści siedemdziesiąt Ti. Kompilacja shaderów trwa zdecydowanie zbyt długo, a przygoda w zonie często zmienia się w walkę nie tylko z mutantami, ale i silnikiem gry. Po zobaczeniu logo Unreal Engine szybko staje się jasne, że to kolejny przykład produkcji, która mimo spełnienia zalecanych wymagań ma poważne problemy z optymalizacją. Warto jednak pamiętać, że gra znajduje się we wczesnym dostępie, a zatem istnieje szansa, że część tych problemów zostanie rozwiązana w przyszłych aktualizacjach. Na ten moment jednak aspekt techniczny pozostawia sporo do życzenia. Ścieżka dźwiękowa w dużej mierze ogranicza się do ambientowych utworów, które pełnią funkcję tła. Spełniają swoją rolę szczególnie w spokojniejszych momentach eksploracji, ale nie są elementem, który szczególnie zapada w pamięć. Znacznie większym problemem okazuje się jakość udźwiękowienia postaci. Największym krokiem wstecz względem pierwszej części jest wykorzystanie technologii text-to-speech w nagraniach niektórych kwestii dialogowych.
No. But perhaps Tavern. I saw them leaving this pub just a moment ago.
Zdarza się, że bohater mówi naturalnym ludzkim głosem, by chwilę później przejść w sztucznie brzmiący syntetyczny ton, co jest natychmiast zauważalne i zdecydowanie psuje imersję.
Still up for some drinks this weekend?
Gra wymaga jeszcze sporo szlifów, aby stać się dobrą produkcją, ponieważ podczas rozgrywki dzieje się wiele dziwnych rzeczy, a wspomniane problemy z optymalizacją bywają bardzo uciążliwe, szczególnie w trybie online, gdzie gra potrafi bardzo często wykrzaczać się do pulpitu. Wyeliminowanie tych problemów z pewnością będzie dużym krokiem naprzód, pozwalającym konkurować z produkcjami z wyższej półki. Chernobylite dwa Exclusion Zone to doświadczenie dalekie od nieprzyjemnego, ale trudno oprzeć się wrażeniu, że mogłoby być czymś znacznie więcej. Mamy tu świetnie przedstawiony Czarnobyl, jednak całość przytłacza nadmiarem mechanik, które niekoniecznie zwiększają frajdę z rozgrywki. Polskie studio znakomicie oddało klimat i stworzyło fascynujący świat, ale gra sprawia wrażenie, jakby brakowało jej jasnej tożsamości. Choć nie rujnuje to zabawy, finalnie produkt tylko muska poziom własnych ambicji, zanim zsunie się w przeciętność.